Przyjechaliśmy tutaj po trzy punkty, tak? Pierwsza połowa pokazała, że potrafiliśmy stwarzać sytuację. Yy, duża niedokładność w wykończeniu sytuacji yy, spowodowała, że strzeliliśmy tylko jedną bramkę. Mhm. Tych sytuacji było więcej, dwie, trzy. Yy, ale szanujemy ten remis, bo wiemy, jak wyglądała druga połowa i to spotkanie było bardzo ciężkie.
Bardzo dobry mecz, prowadzili jeden do zera. Mogli, mogli, mogłem jeszcze wcześniej strzelić bramkę, ale jeden zero prowadziliśmy i taką głupą bramkę stracili z rzutu wolnego, ale bardzo dobrze grali. Oczywiście na końcu już Legia miała, miała więcej piłki, miała więcej możliwości dla strzelić bramkę, ale to jest mistrz Polski i ja myślę, jak dobrze zagrali dzisiaj.
Yy, wiedzieliśmy, yy, jak mamy zagrać z Legią. Tydzień temu pokazał to Ruch Chorzów. Yy, nie ukrywamy, że podpatrywaliśmy, yy, jak, jak to zrobili, ale chcieliśmy dołożyć yy, trochę naszego w cudzysłowie stylu, tak? Jesteśmy znani z dobrej defensywy i chcieliśmy dzisiaj to zaprezentować i grać skutecznie z kontry.
Jak my bronimy, bronimy cały czas i oni zostają dużo miejsca i wykorzystać to wolnym, wolnym miejscem i, i strzelić bramkę.
Z każdą upływającą minutą te siły gdzieś tam uciekały i naszym celem było nie stracić kolejnej bramki, tak? Spróbowaliśmy chodzić do kontry. Wyglądało to troszeczkę słabiej niż w pierwszej połowie, ale w ogólnym rozrachunku dało zamierzony efekt. Gramy o pierwszą ósemkę, chcemy to jak najszybciej zrealizować, jak najszybciej sobie to zapewnić i później zobaczymy, tak? Nie będziemy składać broni. Nie jest to ogólny cel, tylko pierwszy cel, a jeżeli już się tam dostaniemy, to będziemy walczyć, walczyć o coś więcej. Cztery mecze w historii klubów i żadnego nie przegraliśmy, tak? Dwa zwycięstwa, dwa remisy. Można powiedzieć, że gdzieś patent na, na Legię jest, ale y, chciałbym, żeby tak było ze, ze wszystkimi klubami. Y, musimy nad tym dużo pracować, żeby, tak jak powiedziałem wcześniej, jak najszybciej zapewnić sobie na, nasz cel.
Jest? Dobra, leci.